Z udziałem przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego i Miasta Kielce oraz wiceministra Piotra Wawrzyka rozpoczął się Festiwal Sportów Plażowych Kielce 2019. Do 1 września na arenie sportowej na Rynku odbywają się rozgrywki w beach soccer mężczyzn, siatkówkę plażową kobiet i mężczyzn oraz piłkę ręczną plażową kobiet i mężczyzn.
Sądzę, że rynek miasta jest bardzo dobrym miejscem, przede wszystkim ze względu na turystykę, ze względu na otoczenie, na restaurację, na kawiarnię, na możliwość spędzenia czasu, a ta przestrzeń środkowa dzisiaj spełnia warunek pola boiska sportowego, czyli aktywności fizycznej. Mam nadzieję, że każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego przez te 2 tygodnie, ostatnie 2 tygodnie wakacji, szczególnie w weekendy, sobota, niedziela, zaplanowane turnieje na różnych poziomach.
Festiwal rozpoczął ogólnopolski turniej w beach soccera w kategorii mężczyzn o Puchar Marszałka Województwa Świętokrzyskiego.
Mamy 6 zespołów, w tym jeden bardzo dobry zespół Silesia Zgierz, którzy tydzień temu zajęli brązowy medal podczas finału Mistrzostw Polski, więc myślę, że poziom będzie super. Za tydzień mamy siatkówkę kobiet, w sobotę mężczyźni grają w niedzielę. Też mamy bardzo mocno obsadzone, bo mamy dwukrotną mistrzynię Polski Szczytowicz. Mamy również Michała Kądziołę z Ociepskim, którzy będą hitem, myślę w ogóle tego festiwalu sportów plażowych, ponieważ wygrali tydzień temu World Tour w Malborku. No więc będzie się działo, myślę.
W pierwszym meczu Kiepscy Sosnowiec pokonali 7-2 zespół o wdzięcznej nazwie Dokąd nocą tupta jeż.
Jesteśmy w okrojonym składzie, cieszymy się, że wytrzymaliśmy trudy spotkania, to po pierwsze, a po drugie, że stworzyliśmy fajne widowisko, strzeliliśmy dużo bramek.
Dużo osób myśli, że jak się zejdzie z boiska zwykłego na to, to się będzie dało grać. Nie, to jest całkiem inna taktyka, całkiem inne granie, inny wysiłek. No jest to po prostu całkiem inny sport. Jedyne, co łączy, to są bramki, boisko i piłka.
Świetna sprawa. Im więcej ośrodków takich w Polsce, tym ten sport stanie się bardziej popularny. Chcemy pokazać, fajnie, że tutaj jest to w Kielcach, bo chcemy wszyscy pokazać, że beach soccer nie musi być tylko nad morzem. Beach soccer jest piękną zabawą, świetnym sportem, bardzo widowiskowym, pada mnóstwo bramek i cieszymy się, że możemy tu być w Świętokrzyskim.
Bo są bardzo widowiskowe sporty, ale niestety w Polsce no, mało znane, mało oglądane, więc jak najbardziej jestem za rozwojem takich inicjatyw.
Program Festiwalu Sportów Plażowych zaplanowany jest nie tylko na weekendy. W pozostałe dni tygodnia z boiska mogą korzystać kluby oraz inni chętni. Boisko jest ogólnodostępne. Zaplanowano także różne rozgrywki dla dzieci i młodzieży. Obok powstała strefa dla najmłodszych.
Każdy może w tym uczestniczyć aktywnie. Wystarczy na stronie stowarzyszenia znaleźć tą godzinę rezerwacji i zgłosić swoją kandydaturę i zagospodarować sobie czas. Mam nadzieję, że od najmłodszych do najstarszych każdy dla siebie znajdzie tą szansę.
W przyszły weekend rozegrane zostaną ogólnopolskie turnieje w siatkówkę plażową kobiet i mężczyzn o Puchar Prezydenta Miasta Kielce. W planach jest także mecz z udziałem Bogdana Wenty.
Wszystkie mecze Festiwalu Sportów Plażowych Kielce 2019 można oglądać na trybunach na ponad 300 osób.
Każda taka impreza jest super sprawa, jest to coś innego, pierwszy raz taka rzecz u nas w mieście, także tylko na plus, także no, coś fajnego.
Myślę, że to cudowna inicjatywa i warto robić takie rzeczy, szczególnie że tutaj młodzi wszędzie przychodzą i później naśladują, tak?
Festiwal Sportów Plażowych organizowany jest przez Międzynarodowe Centrum Sportów Plażowych przy współpracy z miastem Kielce i Urzędem Marszałkowskim Województwa Świętokrzyskiego. Patronat honorowy nad imprezą sprawuje prezydent Kielc Bogdan Wenta.